Cześć, Nicole.
Jestem Nikola po prostu, wesoła Nikola. No i dzisiaj kupiłam nowy kalendarz. No i dzisiaj go będę otwierała.
Kupiliśmy kalendarz adwentowy, tak? Normalnie powinniśmy go przed świętami otworzyć, ale otworzymy go już tu, teraz, na filmiku, dla oglądających, tak?
No i będziemy gadać do... Będziemy pozdrawiać Lenkę też.
Tak?
Pozdrawiam Lenkę, no i mniej widzów.
Tak? <laughs> Bardzo lubisz Lenkę, tak?
No.
I cię zainspirowała, tak?
No. Ładnie. Tu otwieram.
Otwieraj ładnie, no.
Tu tutaj otwieram.
Uważaj na paluszki, tylko sobie paluszków nie utnij.
To są moje rozycki.
Palców sobie nie utnij.
Już, jest ładnie ucięte, no.
Nie.
Teraz otwieramy.
Nie, widzisz? Tutaj.
O, pięknie.
I jeszcze druga strona.
A jak to wygląda, pokaż. Ale to jedną otworzymy tylko, tak?